My postanowiliśmy opracować inne dlatego, ponieważ tamte standardy oparte są na imperatywie, że nie ograniczają one mediatora w jego wolności i kreatywności. My to odrzucamy, bo uważamy, że to są żadne standardy. Lepiej, żeby w ogóle ich nie było, niż takie, które mówią bądź taki, bądź taki, bądź taki, ale w gruncie rzeczy może już być zupełnie inny.
Czyli trzeba, przepraszam, poprawić standardy wskazane przez Ministerstwo Sprawiedliwości, żeby były jedne na cały kraj.
Nie wydaje mi się, żeby to było możliwe, dlatego że jesteśmy krajem... Yy, znaczy tego typu działanie zostałoby poczytane jako kolejna chęć monopolu. Chyba nie o to chodzi. Nam też nie chodzi o to, żeby to wszyscy się do tego stosowali. Fajnie by było, gdyby ludzie mieli prawo wyboru. Dlatego mają prawo wyboru. Mają prawo wyboru mediatorów stałych, mają prawo wyboru profesjonalnych pełnomocników, którzy są jakby w sądzie tak czy owak, radców prawnych, adwokatów. Mają alternatywę ewentualnie organizacji, które listy składają. Natomiast pytanie, czy my jesteśmy w stanie stworzyć taką ofertę no, jako kolejny element tej alternatywy oparty na tym. Ten imperatyw turkusowego zarządzania oparty jest na zaufaniu. Najmocniej stawiamy zaufanie. No więc jedną pracę mamy wykonaną. Standardy są zrobione. Teraz są jeszcze trzy obszary. Albo nawet cztery bym powiedział. Jeden to jest obszar kształcenia, o którym mówimy dzisiaj. Yy, wciąż jeszcze to możemy wypełniać, chociaż w Ministerstwie Sprawiedliwości, jak odbyło się takie spotkanie niedawno, to przy wszystkich napięciach organizacji myśmy się co do tego dogadali, co do kwestii kompetencji. Generalnie wszyscy mówią o tym samym. Diabeł tkwi w szczegółach, a nie w ogóle, w samym, w samych tematach. Oczywiście ta sprawność komunikacyjna, którą nabiera mediator, yy, znajomość procedury postępowania w konflikcie, diagnoza konfliktu rodzinnego, pewien element dziecka, prawda, w konflikcie małżeńskim, specyfiki ról, prawda, małżeńskich, specyficzna dynamika w ogóle konfliktu rodzinnego. Tutaj generalnie co do treści byłaby zgoda i, i w tych standardach to znajdziemy i znajdziemy to w standardach Stowarzyszenia Mediatorów Rodzinnych, to powinno się połączyć. Problem się pojawi na poziomie już takim wykonawczym, czyli gdy będziemy ludzi kształcili. Ale nie musimy tego poruszać teraz, możemy ewentualnie teraz się zastanowić, czy mamy jakiś pomysł i propozycje w obszarze kształcenia. Bo mogą to być zarówno formy non-profit, biorąc pod uwagę to, że sąd użycza zaplecze. Jeżeli sąd się dowie, że środowisko mediatorów oferuje jakieś formy samokształcenia i nie chce za to pieniędzy, a jednocześnie od ludzi nie bierze pieniędzy, to sąd nam da zaplecze, bo po to to zaplecze jest. Ale oczywiście możliwe są formy też odpłatne, prawda? Bo i, i, i jeżeli mielibyśmy zatrudniać jakieś osoby. Dlatego też Staszka tutaj poprosiłem, w tej późniejszej części będziemy rozmawiali o pomyśle na taką wyjazdową szkołę mediacji dla dla Polonii greckiej, prawda? Szkoła mediacji w Grecji. Bardzo ciekawie byłoby zestawienie tego czynnika kulturowego. Jak nasze postrzeganie konfliktów zadziałałoby tam. W każdym razie to jest pytanie o formy kształceniowe. Co do form kształceniowych, duże zainteresowanie mediacjami szkolnymi, które się tu pojawiło, no i oczywiście mediacjami rodzinnymi. Czego szkolić, jak szkolić? Był taki wątek, o tu pana pytałem, czy ci policjanci, których macie, mogli być przez was szkoleni. I wreszcie, czy na przykład wasi też policjanci nie mogliby czegoś pouczyć tutaj tych służb społecznych. No więc w obszarze kształcenia, jeżeli macie jakieś pomysły, inicjatywy, coś, coś byście potrzebowali, bardzo proszę. Drugi obszar związany z budowaniem świadomości społecznej, to są, to jest coś, co nazywamy kampaniami społecznymi. Mamy dwie takie kampanie. Teraz kampania Zgoda Prezent na Dzień Dziecka i jesienna, jesienno-zimowa kampania Pogódźmy się na święta. A w tym czasie na pewno już powstaje temat y, działań z okazji Międzynarodowego Dnia Mediacji. Polskie Ministerstwo przyjęło praktykę Tygodnia Mediacji, czyli wokół trzeciego czwartku października każdego roku, więc pewnie i w tym roku będzie taki pęd, aby zaangażować jak najwięcej ludzi, żeby oni tych, o tych mediacjach opowiadali, chodzili na dyżury, podejmowali różne inicjatywy. Więc jeżeli macie jakieś pomysły na to, bardzo proszę. Więc mamy już dwa obszary. Kształcenie, jakieś formy kształceniowe, formy promocyjne, formy, formy budowania świadomości społecznej. Trzecia rzecz to są specjalizacje. Dlatego ja z taką uwagą tu słucham o, tych, o tej pomocy społecznej, o mediacjach rodzinnych, o negocjacjach kryzysowych. A D R-y zostały spisane, bo te standardy tak właśnie wyglądają, że oprócz tego, że są ogólne rzeczy związane z samymi procedurami mediacyjnymi, to jest tu osobno opisane mediacje gospodarcze, mediacje rodzinne, yy, standardy ośrodków mediacji, kodeks etyczny, prawda? Tych, tych norm trochę tutaj jest. Fajnie by było, gdyby udało nam się wydać podobną książeczkę dla negocjacji. One są specyficznie inne, ale wydaje się, że też opracowanie standardów jest możliwe. Więc to jest pytanie specjalizacji, bo zapewne jak Pani mówicie o tych piętnastu grupach, które są objęte pomocą społeczną, albo ktoś na przykład czymś się chce kierunkowo zajmować, jakimś specyficznym rodzajem spraw, no to może i tutaj y, można było zaprojektować jakieś wspólne działania dla rozwoju, y, do, dla rozwoju takiego nurtu. No i wreszcie same, y, sam rozwój rynku zleceń. Co tutaj zrobić? Próbuję sobie wyobrazić, że mamy taką dużą przepaść informacyjną. Nie ma takiego stałego przepływu informacji, bo ona jest bardzo trudna pomiędzy sędziami a mediatorami. Ona jest z natury rzeczy jakby aż niemożliwa do skonstruowania. Sędzia otrzymuje sprawy, dekretuje je i chciałby mieć mediatorów, do których to skieruje, nie będzie musiał się martwić i otrzyma to z powrotem. Człowiek potrzebuje poziomu zaufania, a ten poziom zaufania wymaga wykonania przez nas pracy i dania sygnału, że środowisko mediatorów jest jakoś tam dogadane. Więc wszystko to, co mamy do wypracowania, powinno jednocześnie móc służyć innym osobom, które też tymi mediacjami zajmować się chcą. A więc pytanie, jakie są potrzeby, jakie są rekomendacje. Agnieszko, zacznij proszę.
To cały czas dokształcanie się, tak, bo my tak naprawdę po tych, y, po y, kursie kwalifikacyjnym y, no, mediujemy, tak? Natomiast cały czas jesteśmy, tak jak mówiłam ci, tak trochę gdzieś tam nie, mm, taka jest niepewność takiej małej wiary czy my, w siebie, czy my to robimy dobrze, czy faktycznie e, zachowane są te wszystkie standardy mediacji, czyli takiej, takiej praktyki, tak? Takiej
Ja próbuję zrozumieć, co, co was niepokoi, bo bardzo konkretnie byłoby, jakby było wiadomo, na przykład mieliśmy jakiś impas, jakąś specyficzną sytuację.
Wiesz, jak ja mówię, że, że trzymamy się konkretnie tego swojego scenariusza, tak, że to porozumienie, że w tym momencie robimy to, ten zegar, tak?
No. No. Tak. No, no.
Więc cały czas jest ten, na ten, ten zegar wisi u mnie na, y, i cały czas y, ściśle się go przestrzegam, nie puszczam takich tych... Y,
No i pytam, co potrzebujesz, bo jak dostaniesz sprawę, zrobisz sobie to, to dla mnie jest proste, wszystko zadziała, tak? Więc co budzi jeszcze niepewność, niepokój? Co to jest? Gdyby to miały być warsztaty, prawda? Czy...
no właśnie od czasu do czasu przy, y, takie zajęcia warsztatowe, żebym ja zobaczyła mniej więcej, tak, zobaczyła takie przykładowe mediacje, y, utrwaliła sobie, tak?
Ale już tyle razy to widziałaś. To trzeba zobaczyć, myślę, na jakimś tam modelu. No popatrz. Masz, yy, masz dwóch braci, yy, którzy, yy, którym umarł ojciec. Obydwaj pracują za granicą. Jeden pracuje, powiedzmy, w Anglii, a drugi pracuje w Niemczech. Ze zmarłym dziadkiem żył wnuk, czyli brat jednego z nich. I teraz chcą dzielić spadek. Są bardzo skłóceni, a jeszcze do tego jest jego była żona, która też ma jakieś pretensje do tego, do tego spadku. Wnuk uważa, że wszystko należy do niego, ponieważ on przez wszystkie lata, jak z dziadkiem mieszkał w tych twoich Końskich, to on musi, jemu się wszystko należy, bo synowie się sprzeniewierzyli dziadkowi, a dziadek jak zmarł powiedział mu, że wszystko mu powierzy. A on z kolei rozwiódł się ze swoją żoną i, yy, i ta żona też yy, patrzy teraz z jakimś za, zainteresowaniem, co tam się będzie działo. Podjęłabyś się takiej sprawy?
No podjęłaby się, tylko musiałabym się dobrze przygotować do tego.
No właśnie. Co byś potrzebowała? Przecież to jest typowa sprawa. To jest to, co to jest creme à la creme. To jest to, czym dostaniesz patyk z sądu.
Czasem nie sięgnęłam tak, bo nie myślę wcale.
No właśnie.
Właśnie brakuje mi takiej praktyki, tak? Nie wiem. Czy za mało tych mediacji prowadzimy, tak?
Ale nie uciekaj teraz do teorii, bo ty nie, nie odwołujesz się do...
Skupiamy się tylko na tych mediacjach rodzinnych, no yy, akurat my, tak? Czyli na takich spra- sprawach konfliktowych między małżonkami. Yy, to jest sprawa taka spadkowa, dziedziczenia, tak? Której nigdy nie, nigdy nie mediowałam w takiej sprawie.
No ale jakbym poprosił Asię, czy poprosił Anię, to one by od razu pyk, pyk zabrały się do roboty.
No właśnie, tego czegoś.
I dlatego zastanawiam się, gdzie jest ten, gdzie jest ta, ta bariera. To powiedz mi, Agnieszko, co potrzebujesz, żeby tą sprawę wziąć?
To znaczy, bo jak jest sprawa, której nie nazwiemy mediacją, jest to taka sprawa trafia i ja próbuję, no tak jak na co dzień to robię, rozwiązuję, więc robię to tak z, e, z pozycji człowieka, no i na stanowisku. Natomiast jak już mówię, mediacje i muszę to dać teraz, to muszę, mm, chciałabym to zakończyć ugodą, tak?
Ja cię dalej nie rozumiem. No.
Czyli żeby wszystkie strony rozwiązały ten konflikt i coś dla siebie w tym wszystkim znalazły, to gdzieś takie mam, e, no nie wiem, no lęk przed tym, czy sobie poradzę, tak? Czy, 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 czy nie wiem, jak to nazwać też.
Ja myślę sobie, że wynika to też z tego, że pomoc społeczna, mówiąc ogólnie, y, musi mieć wynik albo chce mieć wynik. I chce ten wynik mieć pozytywny, żeby doprowadzić tą sprawę do rozwiązania dla siebie, dla tych ludzi.
Okej. Ale
A tu może być taka blokada, że może, kurde, nie podołam. Może ja nie jestem w stanie doprowadzić do, do tej ugody.
może być, tak? Czy gdy przygotowujesz obiad w domu, zastanawiasz się nad tym, że mogłoby ci się nie udać go przygotować?
Pewnie.
Naprawdę?
Mhm. Powiem tak, mało gotuję.
Coś podobnego.
Ale nie przejmujesz się <laughs> tym po prostu.
Ale jeżeli już masz przygotować obiad, to w pierwszym rzędzie się zastanawiasz, że ci się nie uda i żeby nie
Nie,
Nie.
będzie smakowało,
nie, nie.
W pierwszym
tak?